Hej, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Arturo, witam was na swoim kanale i kontynuujemy Sherlock Holmes Chapter one Kordońskie opowieści. Moi drodzy, pozostały mi dwie kordońskie opowieści, ale tak naprawdę to nie wszystko, ponieważ dostałem komentarz pod ostatnim odcinkiem z dwoma lokacjami, gdzie mogę odblokować dwie kolejne kordońskie opowieści. Dlatego w tym odcinku rozwiążemy sobie pal z nożami, a potem postaramy się poszukać tych dwóch spraw, które pozostały mi do odblokowania. Wyspą skarbów zajmiemy się w innym odcineczku, z tego względu, iż uważam, że jest to długie zadanie, no i nie mamy też żadnych podpowiedzi, gdzie znajdują się te elementy, więc mogę przeszukiwać całą mapkę i obstawiam, że tak czy inaczej będzie mi ciężko znaleźć te obiekty. Dlatego pozostawiam sobie to na sam koniec. Jeżeli kiedyś przeszliście to zadanie, możecie mi napisać lekkie podpowiedzi w komentarzu, gdzie ewentualnie miałbym się udawać, żeby je znaleźć. Oczywiście wybieramy sobie to zadanie, przypinamy je i czytamy treść. Znalazłem osobliwy drewniany pal, aż należony nożami. Wydaje się mieć dla miejscowych szczególne znaczenie kulturowe. Może uda mi się coś podsłuchać na rynku w dzielnicy Old City. Pal znajduje się niedaleko koszar. Czy żołdactwo rozmawia o nim między sobą? Okej. Czyli musimy udać się w dzielnicę Old City. Na rynek w dzielnicy Old City. Akurat znajdujemy się w Old City, więc przeniesienie się na rynek nie będzie większym problemem. Przypinamy sobie to zadanie i udajemy się na rynek, który znajduje się tutaj po prawej stronie.
Another knife in the pillar. Another debt paid in blood.
Co oznacza każdy z noży wbitych w pal? Imperialne podboje. Uwięziony. Zemsta krwi. Popłynął na Bałkany. Ojciec. Stary zwyczaj. Honor rodziny. Pal z nożami, Giakmarie, czy też krwawa zemsta, przybył do Kordony z Albanii w czasie rządów osmańskich. Niektórzy mieszkańcy uważają go za coś okropnego. Niektórzy, ale nie wszyscy. A pal dumnie, przypominając o tym ponuro. Okej, nie za bardzo zrozumiałem ten tekst. Pal znajduje się niedaleko koszar. Czy żołdactwo rozmawia o nim między sobą? Co to jest Giakmaraje? Krwawa zemsta. Hmm. Podsłuchałem rozmowę tych dwóch typków, ale tak naprawdę niczego nie wniosło to do mojego śledztwa.
Don't miss out on my unique clothes.
Don't miss out on the best carpets on the island.
Dziękuję bardzo, ale wszystko już kupiłem.
Are you able to help me?
Don't annoy me with your stories.
Może będę mógł z nimi porozmawiać.
Help me, please.
I have no idea why you think I could help you.
You obviously haven't thought this all through. Or are you just annoying these people on purpose?
No tak, jak zwykle. John musiał mnie podsumować. Pal znajduje się niedaleko koszar. Czy żołdactwo rozmawia z nim między sobą? Dobra, udaliśmy się do Old City. Niektórzy, ale nie wszyscy, a Pal dumnie przypominający o tym ponuro. Może powinienem udać się teraz tam, gdzie był ten pal. Z tego co pamiętam, to było gdzieś w tej dzielnicy. Tu? Punkt obserwacyjny. Sprzedawca ubrań. Pal z nożami. Okej. Dobra, udamy się w tamto miejsce i postaramy się tam rozejrzeć. Może tam też będą jakieś osoby, które będą rozmawiały o tym na ten temat.
Come, come!
Don't pass by.
Decorate your house in Oriental
Welcome, welcome.
Albo wiecie co, z drugiej strony, skoro znajdujemy się w Old City, ja dostałem hinta, że kolejne zadanie znajduje się gdzieś tutaj, przy ruinach.
style.
To możemy się tam przenieść i sobie je przy okazji odblokować. Może natrafimy jeszcze na jakichś ludzi, którzy będą rozmawiali coś na ten temat. Na temat pana z nożami. No i będziemy mogli podsłuchać ich rozmowę. Ale w pierwszej kolejności chciałbym się udać do tych ruin. Kryjówka bandytów. No tak, pozostały nam też te kryjówki bandytów, z którymi będziemy mogli walczyć. Okej.
Could you help me?
I have no idea why you think I could help you.
Ale gdzie w takim razie miałbym znaleźć to zadanie? Nie chce mi się walczyć na tą chwilę, strzelać i tak dalej, i tak dalej, dlatego tą kryjówkę bandytów na tą chwilę sobie zostawię.
Salty breeze, old ruins, dusty roads. Do you recall clambering over these walls as a child?
Perhaps. Did we find something at the top?
O! Posępny czerep, nowa sprawa. I to jest prawdopodobnie to, o czym mówił mi Kacper, nasza tajemnica.
W tych murach kryje się wiele tajemnic, w tym jedna z naszych. John podpowiedział mi, jak przypomnieć sobie o tym, co się tu wydarzyło, a ja nie mam zamiaru ignorować jego sugestii. Wspomnienie rozpoczęło się w dzielnicy Old City, gdy przechodziliśmy Bazar Reed obok ruin twierdzy Ducha Świętego. Wiele lat temu coś tam znaleźliśmy, a John twierdzi, że ma co do przedmiotu jakiś plan. Hmm. Teraz moje pytanie brzmi, czy rozwiązujemy dalej pal z nożami, czy zajmujemy się tym? Wiecie co, wydaje mi się, że rozwiążemy sobie pal z nożami. A kiedy to rozwiążemy, zajmiemy się tym zadaniem, no i postaramy się poszukać jeszcze jednego zadania, które tak naprawdę nam pozostało do odkrycia. Ale wiemy przynajmniej, w którym miejscu... Aha, ruiny Fortecy Ducha Świętego. No dobra. Bazar Reed. Tylko tak jak mówię, czy ja teraz powinienem się udać w to miejsce? Pal z nożami znajduje się tutaj. No spróbujemy. Spróbujemy się tam rozejrzeć, może będę mógł kogoś podsłuchać. Trochę taki pokręcony ten odcinek. Ale tak to jest, kiedy nie wie się, co trzeba robić dalej. Za mało podpowiedzi w tych notatkach, zdecydowanie. Albo ja po prostu nie potrafię ich dobrze zinterpretować. Też tak może być. Czy mi się wydawało, czy ja tamtemu dzieciakowi przebiegłem po głowie? Ale być może mi się tylko wydawało.
How many knives do you think are stuck here? I keep losing count.
Nie mam zielonego pojęcia, ale naprawdę sporo noży jest tutaj wbitych. No i też interesujące jest to, że ludzie tutaj płaczą.
May I ask for your assistance?
You and I are the economic foundation of this island. We should help each other. But I don't know what you are talking about.
Nie ma pan pojęcia, o czym mowa. Czyli niczego tutaj raczej nie znajdę. Znalazłem osobliwy drewniany pal, aż należony nożami. Wydaje się mieć dla miejscowych szczególne znaczenie kulturowe. Gjak Marie, czy też krwawa zemsta przybył do Kordony z Albanii w czasie rządów osmańskich. Niektórzy mieszkańcy uważają go za coś okropnego, niektórzy, ale nie wszyscy, a pal dumnie przypominając o tym ponuro. Pal znajduje się niedaleko koszar, czy żołdactwo rozmawia o nim między sobą. Żołdactwo. Co to jest żołdactwo? Czy chodzi o jakichś żołnierzy? Ja tutaj nigdzie żadnych żołnierzy nie widzę. Dobra, przeniosę się pod obserwatorium. Może tutaj coś znajdę.
That pillar is a damn eyesore. Not for the general, I'd burn it down myself.
Okej. Jaki efekt wywołuje na wyspie Pal? Wrócił do Birmingham. Osmańcy handlarze. Wystarczy jeden rozkaz. Czas wojny. Pobyt na stałym lądzie. Niedaleko koszar. Stracił przyjaciół. Osmanie nas prowokują. Pal z nożami. Niektóre okrutne tradycje nadal mają swoje miejsce w naszym współczesnym świecie. Jak Maria, czy też krwawa zemsta to jedna z najbardziej znanych tradycji na Kordonie. Ludzie otrzymują satysfakcję za zraniony honor czy zabitych krewnych na sposoby, które mogą się wydawać barbarzyńskie. Każdy nóż wbity w pal to forma celebracji udanego aktu zemsty. To przerażające. Pal ten wygląda jak ołtarz nienawiści i bólu. Najgorsze jest to, że ludzie nie są w stanie cofnąć ohydnych konsekwencji tej tradycji i muszą żyć z ich świadomością. Sprawa zakończona, no i całe szczęście. Powiem wam tak, że zajęło mi chyba z piętnaście minut chodzenia po mapie i szukanie tych dwóch kolesi, których bym mógł ewentualnie podsłuchać. Chodziłem w tym miejscu, chodziłem na południu Old City, aż w końcu stwierdziłem, że udam się pod obserwatorium. No i tutaj ich ostatecznie znalazłem. Okej. Posępny czerep, nasza tajemnica. Wspomnienie rozpoczęło się w dzielnicy Old City, gdy przechodziliśmy Bazarid obok ruin twierdzy ducha. Czyli musiałbym się tutaj udać. Wybierzmy sobie szybką podróż. Oczywiście przypniemy sobie to zadanie. No i się postaramy rozejrzeć. Na pewno spotkamy za chwilę Johna, który mi podpowie coś, gdzie bym miał szukać. Tak mi się przynajmniej wydaje. John siedzi na murku, okej. Dobra.
Ah, it was an old skull. What a lucky find for a pair of young adventurers.
It was easier to climb these walls back then. Not merely because we're older, but because the ruins are too. Of course. You said we needed to bury him. Do you remember where?
Oh, one would think burying a human skull would stick in the mind, but somehow... no.
Hmm. Czyli jeszcze powinienem się tutaj dokładnie rozejrzeć.
An old man was standing here as we passed.
Oh yes, I remember his face as we flew by with a skull in our hands.
He looked as shocked as our grisly companion.
Szkoda, że nie mogę biegać.
Nothing ever bothers an old Ottoman backgammon player.
Czyli pobiegli tędy i zbiegli w dół. Okej. Dobiegli do tego miejsca.
This wasn't the right place for a funeral. We were looking for somewhere more appropriate.
Funny, nowadays you love putting men behind bars.
You're a fellow of infinite jest, aren't you?
No tak. John lubi mi dowalać. No ale to jest taki charakter. W sumie ja tam lubię jego charakter.
The water level was higher back then.
I remember swimming through this mire while trying not to breathe in the horrible odour.
No widzicie. Lubi się nawet wykąpać w ubranku. Poczekajcie, czy to jest dobry pomysł, że ja tutaj idę? Nie chciałbym się utopić. A... No nie, tutaj się raczej nie utopię. O!
This is where we buried it. It seems that with time, our friend has emerged once more.
Nasz przyjaciel znów wydostał się na powierzchnię. Dobra, chyba za daleko poszedłem. Może powinienem w tym miejscu poszukać. Jest czaszka.
The skull is ancient. Its likeliest owner was one of the Knights Hospitaller who died during the siege of the fortress. I remember now, you said this skull was my father's.
A child's imagination is a powerful tool. You needed this. A burial process of your own. A ritual so you could begin to grieve.
Here hung those lips that I have kissed, I know not how oft. <laughs> I felt so alone back then, John. Uncertain. Abandoned by my father.
I know.
The skull wasn't his, though it may as well have been. In the earth, all of us look alike. But putting this man to rest, it did help.
I'm glad, Sherry.
I find myself rather tempted to keep it. If not for sentimental value, then its archaeological merit.
No i zakończyliśmy kolejną sprawę, posępny czerep. Tak jak powiedziałem, Wyspą Skarbów zajmiemy się w innym odcinku. Poświęcimy na to jeden odcinek, bo z tego co wiem, to Wyspa Skarbów ma dwa albo trzy etapy, czyli naprawdę będzie to długa misja. Ale spojrzałem teraz na komentarze na YouTubie i kolejne zadanie podobno znajduje się we wschodniej części Miner's End. Czyli powinniśmy się tutaj udać. Miner's End, we wschodniej części, gdzie dokładnie nie mam zielonego pojęcia, ale podobno muszę obejrzeć jakąś klatkę. Dobra. Rynek górniczy. Muszę odnaleźć jakąś klatkę. Nie wiem, gdzie ona się znajduje, ale tak jak mówię, gdzieś na wschodzie. Czyli obejdziemy sobie całą tą okolicę wzdłuż, no i zobaczymy, czy coś odkryję. Muszę mieć oczy dookoła głowy. Kiedy znajdę jakąś klatkę i na nią kliknę, uruchomię zadanie. Hmm. Jest to jakiś bażant. Jest zwierzyna. Ale nie tego szukam. Hej, przyjacielu, jak mogę ci pomóc?
Could you help me?
I'm too tired for your questions.
Czy ja idę dobrze w ogóle? Tak. Idę wzdłuż, więc powinienem iść w dobrą stronę. Tylko też nie wiem, czy ta klatka znajduje się gdzieś tutaj, przy tej linii brzegowej, czy może jednak bliżej centrum. No trudno mi powiedzieć.
Hey!
Okej. Celem jest pozostać trzeźwym.
Good to see you.
Is this familiar to you?
I'm sorry to disappoint you, but I don't know about that.
W porządku, nie wymagam tego od pani.
How are you?
It looks as though someone or something has escaped.
A statue of a buckle cage inside a city full of criminals. Let's take a closer look, Sherry.
O, udało mi się ją zlokalizować. Ale spójrzcie na mapkę. Gdzie ona jest? Pomnik przy kopalniach srebra. Ja dostałem w komentarzu, że znajduje się przy wschodniej części Miner's End, czyli chodziłem sobie po wschodzie. A to jednak znajduje się na zachodzie.
Dobra. Już po ptakach. Pomnik przy kopalniach srebra. Przechadzając się po Silverway w dzielnicy Miners End zauważyliśmy dziwny pomnik. Przedstawia on pustą klatkę, znajduje się niedaleko kopalni. John sugeruje, byśmy przyjrzeli się mu nieco bliżej. No dobra. Kanarek górniczy wykonany ze srebra.
It used to contain a silver statue of a miner's canary. They were often used by for the ones who gave their lives in the silver mines for the safety and prosperity of Miners' End, eighteen thirty. The lattice work was bent a long time ago. A gloomy picture.
But quite poetic. A symbol of safety and prosperity has vanished from Miner's End, and now only the cage is left to remind the residents of their past glory.
The canary was stolen a long time ago. There's no hope in finding it now, but perhaps someone might know at least something about it. We should ask the people around here.
Okej. Czyli muszę popytać ludzi. Był to kiedyś pomnik srebrnego kanarka wzniesiony ku czci ptaków, które pomagały górnikom w czasach gorączki srebra. Teraz pręty klatki są powyginane, a po ptaku nie ma ani śladu. Wygląda na to, że kanarek zniknął dawno temu i stał się przedmiotem miejscowej legendy. Dobra. To by mógłby mi tu powiedzieć coś na ten temat. Może pan?
May I ask you something?
What a coincidence. I only learned of this recently myself.
Historia srebrnego kanarka. Miejscowi opowiedzieli nam historię o srebrnym kanarku z dzielnicy Miners End. Kiedyś Miners End było doskonale prosperującą dzielnicą, ale czasy te dobiegły końca, gdy skończyły się złoża srebra w kopalni. Wkrótce potem inwestorzy stracili zainteresowanie kordoną, co doprowadziło do dużego bezrobocia i biedy na wyspie. Symbolu bezpieczeństwa i bogactwa kanarek stał się pomnikiem straty. Miejscowi twierdzą, że dom publiczny Kwiaty Dobroci to siedziba lokalnych gawędziarzy. Znajduje się on niedaleko alejki przy północnej części Lestrade Road. Okej. Historia Srebrnego Kanarka. Znajduje się on niedaleko alejki przy północnej części Lestrade Road. Północnej ścieżki. Czyli gdzieś tutaj.
Are you able to help me?
You know nothing of life. Deal with it by yourself.
Miejscowi twierdzą, że dom publiczny Kwiaty Dobroci to siedziba lokalnych gawędziarzy. Znajduje się niedaleko alejki przy północnej części... Dobra, północnej części. Ulica się kończy w tym miejscu. Atelier Gimbala. Może to jest to miejsce? Atelier Gimbala. Nie ma tutaj przejścia, ślepy zaułek. O nie, Sherluś. Ale Akbar. Czy ja dobrze w ogóle idę? Hej, panie, wiesz coś na ten temat?
Could you help me?
You have a job, so why don't you go back to it instead of bothering me?
Okej, okej. Ale bez takich tutaj. Nie ma tutaj wejścia. Kwiaty Dobroci to siedziba lokalnych gawędziarzy. No dobra, pójdziemy wzdłuż tej ulicy i zobaczymy, czy uda nam się coś znaleźć. Hej, panie. Może to tutaj?
Nice to see you.
Czy są jakieś znaki szczególne? Moi drodzy, gram już ponad godzinę, analizuję tą notatkę i za cholerę nie mogę zlokalizować tego domu publicznego Kwiaty Dobroci. Dlatego zostawię sobie ten temat na kolejny odcineczek. Mam nadzieję, że ten wam się podobał. Dzięki wielkie za uwagę. Trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!